Siemano, szybki short. Jaką kamerę wybrać do nagrywania jazdy? Quadem lub crossem? Czy to musi być droga kamera, czy może być tańsza, sprawdzona? Ja Wam polecę, jakiej używam ja. Na samym końcu będzie filmik z tej kamery, jak to wygląda w realu. No i miejsca, gdzie można zamontować, umiejscowić taką kamerę. Zapraszam. Postaram się szybko opowiedzieć, bo chcę z tego zrobić shorcik. Kamera SJ5000X Elite. Bardzo dobra kamera, miałem wcześniej GoPro. Nagrywa podobnie jak GoPro starszej generacji, natomiast jest kilkukrotnie tańsza. Na pewno nie przegoni tych nowych GoPro, ale te nowe to są 4-5-krotnie droższe. Nawet kamera GoPro porównywalna tej jakości nagrywania co ta jest dwu, może trzykrotnie droższa. Czy warto? Zobaczycie sami na końcu. Ja uważam, że do amatorskich nagrań w zupełności wystarczy. Od razu na szybko odradzam też kupywanie typowych chińskich kamer z AliExpress, mimo że ta też jest chińska, każdy gdzieś sprowadza tutaj i jeżeli dobry importer sprawdzi jakość, no to te kamery w miarę jakoś tam ogarniają. Te typowo z AliExpress naprawdę nie dają rady, wyrzucone pieniądze w błoto. Ja taką też miałem, ogólnie miałem 4 kamerki, więc mam porównanie. Także jest fajna. Tutaj to odpada, te mocowanie, ale to praktycznie prawie w każdej kamerze mi to odpadało. Co na szybko. Kamera wodoodporna, jakieś tam podstawowe wodoodporność ma na deszcz i tak dalej, nie zakładam żadnej obudowy. Oczywiście do nurkowania trzeba założyć obudowę, ma dużo uchwytów i obudów, co zobaczycie sobie w screenie, którego wam wrzucę. Oryginalna bateria 900. Ja sobie 3 czy 4 zamienniki kupiłem, jeszcze dodatkowo wożę naładowane 1050. Wszystko to daje radę. Ładowareczka, w środku siedzi karta SD 32 GB, w zupełności wystarczy. Kilka godzin filmu, w najwyższej rozdzielczości jej nagrywanie, jakiej nie pamiętam. Parametry sprawdzicie sobie w ogłoszeniu, to każdy może zobaczyć, to nie jest aż tak ważne, bo każdy ma do tego dostęp i suche parametry nic wam nie powiedzą. Jak nagrany filmik i zobaczcie, jak to wygląda, tak? 32 GB, nagrywa to w pętli, jest ok. Co do uchwytów, to jest długi temat, natomiast na pewno to się nie sprawdza według moich doświadczeń, a miałem też uchwyty z boku i z dołu. Najlepszy jest uchwyt z dołu, natomiast nie na każdym kasku zda to egzamin. Macie tutaj dwa kaski, na pierwszy rzut oka takie same, natomiast tutaj kamera się mieściła i mnie nie zasłaniała. Tu daszek jest trochę niższy i kamera zasłania. Tu będę musiał kombinować, robić coś na szczękę, tak?